Pokiego wała ja po każdym strzale przeładowuję? No przecież to jest jakaś amatorka. No siema, to jest mój drugi film z komentarzem. Tym razem jest to odpowiedź na shotgun. O, zaczniemy od bałaganu. Po każdym strzale przeładowania oczywiście. Cześć wszystkim. Mecz nie jest może porywający, ale jak ktoś chce się nauczyć super skakać, to tak jak tutaj na przykład, to lekcję robię. <laughs> Jumping montaż. O Boże. No dobra, wracając do wątku, tu jest moja odpowiedź na shotgun. U mnie w drugim slocie jest snajpa. Tu wam pokażę parę fajnych akcji, myślę, na pewno wam się spodobają. Niektóre są absurdalne, jak ta tutaj na przykład, nie wiem, jakim cudem zrobiłem double killa, ale powiedzmy, że lagi. <laughs> Słuchajcie, fajny mecz to był w sumie, zacząłem go dosyć mocno od triple killa super, po czym się skapnąłem, że nie nagrywam tego, bo minęło już chyba z 10 minut, a można nagrać DVR-em 5.
Heavy ammo available.
Tu niewidomy.pl, dobra, zgonimy to na kaca. To jak <laughs> stick absurd, no powiedzcie, po co ja tu teraz pobiegłem, on wziął heavy ammo. Wiadomo, że zginę z rakiet. No tak to jest, jak się nie myśli, jest się trochę skacowanym, ale myślę, że cały efekt jest całkiem niezły i kilka akcji wam się tutaj naprawdę spodoba. Snajpę od razu mówię, polecam sobie zaupgrade'ować każdą snajpę, jaką macie, najlepiej tak jak tutaj ja mam egzotyka czy legendarkę na maksa, dlatego że można walić te super ekstra, hiper duper quick scope'y, 360 nagrywać klipy i wrzucać je na YouTube'a i zarabiać pieniądze, super. Tutaj też nie wiem, kto strzelał, chyba nie we mnie. Bzdura, bo ten strzał wydaje mi się, że był headem, dopiero drugi wszedł jako head. Oczywiście koleżka się odrodził, czego nie zauważyłem. Tutaj widzicie, staram się strefować, więc trochę czasami nie trafiam, chociaż też był head. Nie zauważyłem, że ten typ po lewo tam się odrodził. Zginąłem jak, nie powiem, dokończę co. Oczywiście zaraz będzie kula ognia, przecież rzucają na pół mapy kulami ognia, wiesz, latają, odradzają się. Baja. Z tego co pamiętam, chyba nawet udało mi się zrobić quickscope'a, czego nie widziałem w Destiny. Chyba tu właśnie. Także całkiem nieźle to wyszło. To już jest końcówka meczu, bo tak jak powiedziałem, nie dałem rady nagrać od początku, byłem w amoku strzelania. Tu patrzcie, pierwszy raz użyłem nie snajperki w tym meczu. I jak to się skończyło, możecie się spodziewać, znacie mnie. Samobójstwo. Komentator mnie wysłał, wyśmiał, haha. Miałem w tym meczu, nie wiem, około 20 killi, wszystkie ze snajpy. Całkiem nieźle się grało. Szkoda tego początku, ale jako na osłodzenie taki mały bonus daję z tej samej łapy, jak jesteście, nie wiem, skacowani, tak jak ja dzisiaj, gdzie nie bardzo chce mi się raszować, biegać, tylko raczej grać tak bardziej defensywnie, to tu taki mały bonus za chwilę, a sami widzicie, 20 killi, wszystko ze snajpy, dostałem chyba w nagrodę przez to snajperkę, której nie będę używał, to tu właśnie taki mały bonus, fajny spot na mapie, jak wam się nie chce biegać, stać ze snajpą, kampić, możecie, nie wiem, nazywać to jak chcecie. Mi się dzisiaj nie bardzo chce biegać, a o dziwo tutaj całkiem nieźle się kontroluje mapę, jak sami widzicie, macie ten przeskok prawą stronę, po lewo ten ich respawn za chwilę tutaj, także Jak za bardzo nie chce wam się tutaj biegać, pajacować, a chcecie, żeby was wyzwali od fucking kamperów, to możecie sobie tutaj spędzić parę minut. Nie wiem, całkiem niezły tu wynik osiągnąłem. To jest chyba drugi jakiś tam mecz akurat na tej mapie. Jak widzicie, heady chodzą całkiem nieźle. Też będzie próba quickscope'u, chyba udana, ta druga trochę mniej, ale rzuciłem gówniany granat, który chyba i tak go nie zabił. Ale jest to trochę monotonne oglądanie, bo czekam, no wyczekuję, nie chce mi się biegać. Ale ważne, że robimy te kille. Tu chyba będzie ta akcja z quickscope'em. No może to nie było najlepszych notów, ale ten ze skokiem całkiem niezły. Myślałem, że go zabiłem, odpuściłem strzał, dopiero później musiałem dokończyć. Mam supera, ale go nie włączam, nie włączałem żadnych superów, rakiet. Widzieliście, jak skończyła się ostatnia rakieta. Tu też fajnie go trafiłem, nie wiem, czemu go nie zabiłem. Granat, który nie wiem co zrobił, chyba nic, bo dało mi asystę.
Heavy ammo inbound.
Ale jak widzicie, przesuwam się na 5 metrach kwadratowych mapy. Zrobiłem tu chyba ze 6 czy 7 killi z rzędu, nie ginąc.
Heavy ammo available.
Wszystko ze snajpy, o long shot, czyli to bounty z 15 headów ze snajpy.